Panie prezydencie, oddaję panu głos.
Dzień dobry Państwu. Ja chciałbym zacząć od jednej kwestii związanej z bezpieczeństwem. Przypominam Państwu, że oczywiście tuż po rozpoczęciu wojny w Ukrainie pomagaliśmy Ukrainie, pomagaliśmy Ukraińcom i bardzo dobrze, dlatego że Ukraińcy walczą za naszą wolność. Natomiast mieliśmy dosyć spory w związku z tym napływ do Polski migrantów, uchodźców. Do tego niestety dołączyła się polityka PiSu, która owocowała tym, że mieliśmy niekontrolowany napływ migrantów do Polski. W ostatnich dniach, w ostatnich tygodniach pojawiło się mnóstwo doniesień prasowych dotyczących kwestii bezpieczeństwa, możliwości ewentualnego odrodzenia się grup przestępczych w Polsce, grup przestępczych, które pochodziłyby ze wschodu. Ja chciałem Państwu powiedzieć, że my o tym problemie wiemy, rozmawiamy od wielu, wielu miesięcy i jasno reagujemy, dlatego że dzięki właśnie współpracy mojej, miasta Stołecznego Warszawy z Ministerstwem Spraw Wewnętrznych i twardego postępowania nowego rządu w samym dwudziestym czwartym roku mieliśmy do czynienia z deportacjami, z ekstradycją tysiąca osiemdziesięciu dwóch migrantów, którzy po prostu łamali polskie prawo. I chcę jasno Państwu powiedzieć, że zero tolerancji dla tych wszystkich, którzy są w Polsce, wchodzą w konflikt z polskim prawem. Oni będą wydalani, będą deportowani. Tak jak powiedziałem, w samym dwudziestym czwartym roku tysiąc osiemdziesiąt dwie osoby z Gruzji, z Ukrainy, z Mołdawii, z Rosji, z Białorusi. I chciałbym, żeby to wybrzmiało. Warszawa jest bezpieczna, Polska jest bezpieczna, natomiast prawdą jest to, że obserwujemy tego typu trendy, które mogłyby doprowadzić do tego, że mielibyśmy odrodzenie grup przestępczych. Nie po to w latach dziewięćdziesiątych, na początku tego wieku wyeliminowaliśmy grupy przestępcze z Polski w sposób skuteczny, nie po to, żeby one mogły się odrodzić. I to jest całkowicie naturalne, że pomagamy wszystkim, którzy pomocy potrzebują, Ukraińcom i tym, którzy w Polsce są. Ubolewam nad tym, że PiS rozdawał wizy na lewo i na prawo i doprowadził do tego, że mieliśmy do czynienia z dodatkową, niekontrolowaną migracją, ale jasno chcę Państwu zapowiedzieć, że zero tolerancji, że ten proces ekstradycji, wydalania wszystkich tych, którzy będą wchodzili w konflikt z polskim prawem, czy wchodzą w konflikt z polskim prawem, będzie kontynuowany. Ja o tym rozmawiałem z Komendantem policji. Rozmawialiśmy o tym, co do tej pory zostało zrobione, również dzięki tej współpracy i co będzie robione w kolejnych tygodniach, miesiącach i jaka ta polityka będzie realizowana. Ja spotykam się również w tej sprawie z ministrem spraw wewnętrznych Tomaszem Siemoniakiem, bo tutaj ten sygnał musi być jasny i te działania.
Czy podziela pan zdanie polityków PiS, że w Polsce mamy obecnie zamach stanu?
To jest coś nieprawdopodobnego, żeby politruk, który w tej chwili jest w pseudotrybunale konstytucyjnym, budował tego typu paranoidalne wizje, na serio później się nimi dzielił ze społeczeństwem i że politycy PiSu wchodzą w tego typu narracje. No niestety ta narracja jest potem wykorzystywana przez naszych wrogów. No, Rosjanie po prostu zacierają ręce i w ich telewizjach jest to powtarzane przez cały czas. Że nie...
News. Chciałabym zapytać już wybiegając trochę w przyszłość o drugą turę. Wczoraj Szymon Hołownia został zapytany o to, czy poprze pana w drugiej turze, bo taka jest umowa koalicyjna. Powiedział, takiej umowy nie było w tym względzie i chciałby zadać dokładnie to samo pytanie wobec pana, więc my pytamy, jak w tej umowie koalicyjnej było i jak w tej drugiej turze, czy poprze pan Szymona Hołownię?
Panie redaktor, no dla mnie to jest absolutnie oczywiste, że jeżeli ktokolwiek z partii, które dzisiaj współtworzą rząd, znajdzie się w drugiej turze, a konkurentem byłby kandydat PiSu, no to że wszyscy będziemy tę osobę popierać. Gdyby, odpowiadając bezpośrednio na panie pytanie, gdyby w drugiej turze znalazł się Szymon Hołownia i Karol Nawrocki, oczywiście, że natychmiast poparłbym Szymona Hołownię.
Pierwsza to sprawa tematu, który pojawia się w pana kampanii też, wypłat zasiłków osiemset plus dla obywateli Ukrainy przebywających w Polsce. Mówił pan, że one powinny być uzależnione od tego, czy oni pracują i płacą podatki w Polsce. Co w sytuacji, kiedy Ukrainki, na przykład opiekujące się niepełnosprawnymi dziećmi i nie mogące pracować, co w takiej sytuacji? Czy te zasiłki powinny być wtedy wypłacane? I druga kwestia, czy pana kontrkandydat Karol Nawrocki powinien wytłumaczyć się z wydatków promocyjnych Instytutu Pamięci Narodowej? Wiem, że w tej sprawie N I K prowadzi kontrolę.
No bo to są kontrole, żeby właśnie wykazać, jak to było i ufam, że Karol Nawrocki zajmie w tej sprawie stanowisko. Natomiast jeżeli chodzi o pierwsze pytanie, drodzy Państwo, no nikt nas, Polek i Polaków, nie musi uczyć empatii, dlatego że w momencie, kiedy wybuchła wojna w Ukrainie, pomagaliśmy i zagwarantowaliśmy Ukraińcom prawa właściwie równe prawom polskich obywateli, jeżeli chodzi o osiemset plus, jeżeli chodzi o dostęp do edukacji, dostęp do służby zdrowia. Natomiast nic dziwnego, że po kilku latach zaczynamy się zastanawiać, jak ten system powinien wyglądać. Zresztą w całej Europie takie dyskusje trwają. Najpierw uzależnienie osiemset plus od Obowiązku edukacyjnego i okazało się, że było sporo takich przypadków, w którym osiemset plus było wypłacane, a dzieci nawet nie było w Polsce. Ja uważam, że musimy podejmować decyzje zdroworozsądkowe, że musimy wysyłać jasny sygnał. Nie możemy popełniać takich błędów jak inne państwa w Europie i stąd osiemset plus w przypadku Ukraińców powinno być uzależnione od pracy, mieszkania w Polsce, płacenia podatków. To jest po prostu zdrowy rozsądek.